W poprzednim odcinku. Dobra, to ja może przetestuję nasz prowizoryczny domek.
No.
Tu mamy drewno. Ty umiesz rozpalać, nie?
Tak.
Okej. Okej. Wejdźmy tu. Kurde, czekaj. Zdejmę plecak, bo mnie kolano boli od tych uciekania. Ja już nie wyrabiam powoli. Dobra, w sumie ty możesz sobie zrobić nawet z nerki ten. No wiesz co.
No.
O, dzięki wielkie. Nie jest źle, jest nawet... Uchyl, uchyl, uchyl.
I co?
Fajnie.
Jakby się położyć
Kijki, wiesz co? Zebrać te kijki stąd, nie?
No.
I tak upewnić się, że nie ma tu kleszczy czy coś i można tu spać.
No, na luzie.
Na luziku, no to w takim razie my jesteśmy ustawieni trochę.
A.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Wezmę na ten przypis, bo on przysłał w tym przypisie zdjęcia tych składników, więc no. Czekaj. Już tu wchodzę, tylko muszę się zalogować, bo teraz ciężko z logowaniem przez tę chmurę. Na dobrą czekaj. Widzę składnik. Chodź. Pierwszy składnik to jest to. Mamy pierwszy składnik.
Jej.
Tylko 4. No to jedno, no. Słyszałem gdzieś kaczki. Zresztą tam jest jeszcze jedno, więc mamy pierwszy składnik. Jeszcze nie wszystko stracone.
No.
No chyba, że... No chyba, że nieustraszony nas dopadnie.
No.
Tak czy siak na razie go odkładam.
No.
Bo on ma być wysuszony, więc on sobie wyschnie na piasku szybko dosyć.
No.
No. Mhm. Dobra. I jest git.
Tak.
Bardzo git. Skoro mamy pierwszy składnik, czekaj, zobaczmy jeszcze to drugie jeziorko, chodź.
Okej.
Kijka na razie nie biorę, bo nie czujemy jeszcze magii.
A ja wezmę kolczyki, ale
Mhm. Może akurat trafi nam się ryba.
no.
Znaczy na razie nawet nie ten, zresztą możemy na razie... Wiesz co? Żeby przeoszczędzić na zwierzętach, to może jedzmy trawę. Jest tu jej sporo.
Łowiłeś kiedyś ryby?
Łowiłem, coś ty, ja tu... Znaczy, coś ty. <laughs> Tak przypadkowo mi się powiedziało, ale łowiłem kiedyś.
Ja jestem
Fakt, łowiłem wędką, ale...
A.
Jest, czekaj, czy to jest kaczka? Nie, chyba nie, ale ta woda jest czystsza.
No, zdecydowanie.
Poszlibyśmy na przykład tam i mamy załatwioną wodę. Nie jest źle.
No.
Może byśmy jeszcze znaleźli te pokrzywy z tym sokiem. No nasz nowy dom nie jest... Czekaj. Mam wrażenie, że Oshi.
O. Ja nie wiem, czy ten kiszki.
Oshi. Nie, ale to jest brudne już.
Kurde.
Szkoda trochę. Oshi jest dobre. Ale nie wiemy, co tam w sumie jest. Ale nie jest źle. W razie co, jakby nieustraszony chciał nam spalić dom, mamy piasek do gaszenia. Mamy też kwiatki, więc mamy... Dobrze mamy. Dosyć. Dobra.
Jeżeli sobie łowić ryby,
No. Ja może się zajmę obmyślaniem strategii. Ja się zajmę, nie?
Mhm.
Może uda mi się znaleźć na zdjęciach satelitarnych pozostałe składniki. Jest szansa.
No.
Więc słuchaj, zróbmy tak. Obmyślmy jeszcze jakiś plan ucieczki. Dokąd? Bo możemy iść tutaj, tu, albo też tam, ale tam wątpię, bo tam w końcu jest, wiecie co. Więc, znaczy wiemy co jest, więc najprawdopodobniej tam, ale zaś tam jest plaża, a na plaży jest dosyć widoczna ten.
No.
Coś wymyślimy. Najważniejsze, że wszystkie podstawowe rzeczy mamy, więc no.
No.